Witam was, jestem Repus, to jest kolejny odcinek z Hearts of Iron cztery. Pokasowałem Polakom dywizję, więc możemy przeprowadzać ładnie ofensywę dalej. A tak na serio, ja chyba widzę takie typowe Road to Paris teraz od południa na Polskę. Gdzie my sobie tak polecimy po prostu. Gdzieś jakąś południową kuźwa flankę zrobimy. Polecimy na Lwów. Tymi czołgami. Tutaj nas atakują, tu się bronimy, o tyle dobrze. A tu się wbili. A już kij z tym. Wycofajcie się tutaj. Wy tanki wycofajcie się tutaj też. Bo tanki jednak będą im większe obrażenia robić. A wy polecicie tu. Ale zawijas mi się zrobił. Ropę im... Nie, nie mają w Stanisławowie ropy. Tutaj mają ropę. Historycznie w Stanisławowie była ropa, z tego co pamiętam. No, poszerzyliśmy linię frontu z Polakami. A jak straty wyglądają? To jest interes... Jezus Maria. Wiecie co? Małe Z W, zrestartuję grę, może zadziała. Dobra, zrestartowałem, zrobiłem masę rzeczy i działa. Tak, niestety prezentują się straty. Jezu, jaka ta Polska jest O P podczas tej gry. Co, co się dzieje na tym Expanded Vanilla? Znaczy, no tak jest, jak Polsce damy za dużo czasu, żeby żyli. A, ale my się tutaj powoli przebijamy od zachodu, taki plus. A, się, z, zrobili sobie ten rejon umocniony Hel. A, dobra, tutaj dajemy radę. Tu skupmy się bardziej tutaj, bo nie przeprowadzamy tam przecież ofensywy teraz. Bo tutaj się bijemy powietrznie. A tutaj ich przepchnęliśmy. Mam dylemat, czy nie... Nie wiem, ile Rumuni mogą mieć wojska. Ale świetnie byłoby. Idź, idźcie tu. Idźcie tu. Dokładnie, zatrzymajcie ich. <clears throat> Byłoby świetnie, jakbym ich tutaj tak okrążył. I przytrzymał w tamtym miejscu. Wystać. Z tej strony okrążył. Fuck, już się coś pojawiło. A, bo to jest moja jedyna szansa, żeby wbić się też w Rumunów. Ale plus taki, że już coś im zająłem, więc... Idzie... Mm, not paid licenses.
No sorry, Jugosławia. Nie płacisz, to nie ma... Nie ma zmiłuj. E, dobra, zrzucę ich tylko ten raz. Pancerniaki też zrzucę ten, tylko ten raz. I tak, pancerniaki lecą do Guderiana. piętnaście dywizji się szkoli. Raz, dwa, Guderian. Trzy, cztery, ten ziomek. Te dziewięć dywizji. Idzie bardziej na granicę z Rumunią. Pod dowództwem, nie wiem, Kurta. Kurta studenta. Eee, kamuflaż niech będzie i skirmisher. Paratroopersów, odkąd zmienili działanie jednostek specjalnych, to ja w paratroopersów praktycznie się nie bawię. Dobra, to powinniśmy stać spokojnie. Eee, przynajmniej uwagę bierzemy ich. Dobra, Gdynia zajęta. Więc jest o tyle spokój. Naval Rearmament. E, świetnie. Lecimy. Naval Effort chyba. No. Kolejne stocznie, później znowu kolejne stocznie. Dobra, no i plus jest taki, że jak podbiję Polaków, bo jeszcze, a nie sprawdziłem, kto jest important państwem, tylko Polacy ważnym państwem, więc jak podbiję Polaków, to Rumunia też powinna upaść. Fuel raffining. A tutaj mamy w końcu jakieś stocznie, czego od dawna nie zyskiwałem. Więc pójdziemy sobie tak. Zmniejszymy produkcję submarinów, ale konwoje zostawimy. Bo konwoje są takim rodzajem jednostek, że dopóki je mamy, są dla nas bezużyteczne, ale jak je stracimy, to nagle a, to, to już jest za późno, żeby się ratować praktycznie. Szczególnie jeżeli potrzebujemy konwojów, na przykład podczas desantu, albo jak nasze jednostki zostaną odcięte w królewcu, zamiast się połączyć przez korytarz. O, mam broń z trzydziestego dziewiątego możliwą do zbadania teraz. Dobrze, jakoś tu idzie, jakoś tu idzie od tego zachodu. Może zmienię tym ziomkom. Eee, co to jest kuźwa za armia? A tak na cały kraj, dobra. Eee, ty jesteś tutaj, Blaskowicz, to cię przerzucę do Rundstedta. Widzę, że Guderian, dobra, Guderian może tutaj polecieć. Bierzecie całą linię i atakujecie Polaków.
W ten sposób. Warszawa, zajęcie Warszawy jest najważniejsze dla nas. Widzicie, jak Polacy mogliby się dobrze bronić, to w trzydziestym ósmym jeszcze. Gdyby nie ci cholerni alianci, co nas, co nam mówili spokojnie, pomożemy wam. Dobra, spróbujmy jeszcze większymi siłami, siłami tutaj się przebić. Zajęcie Łodzi może być ważne, bo mogą tam mieć wiele przemysłu. O nie, wbijam się piechotą. A to pewnie was wszystkich boli to, co się tutaj dzieje. Dobra, czołgi zdążyły. Piechota zdążyła też z pomocą. Tutaj czołgi pomogą z tej strony. Jedna dywizja piechoty pomoże z tej strony, żeby jeszcze zasięg zwiększyć. Dzięki temu będą bardziej okrążeni. A Kurt, ty jesteś tutaj? Tak. Okej, co masz bronić, to bronisz. Stare zaopatrzenie. Lepsza artyleria. A propos zaopatrzenia. E, ten Heavy Ship Hull. Czy ja go mogę coś tutaj zupgrade'ować tak w sumie? Anti-air jedynki. A tu dwój, więcej niż dwójek chyba nie mam w Heavy Battery, dokładnie. A zostaje Second Battery. Zostaje, zostaje. Tutaj mam Fire Control na zmianę. Radar mam w końcu. Heavy Engine dwójeczkę, nie wiem jaki miałem, chyba, a nie, dwójkę miałem chyba. I mam tutaj Battle Cruiser Armor, czy Battleship? Battleship, chociaż tutaj produkcja... Ale to ma być epicki okręt, tak? I teraz produkcja, ty zamienisz się w niego, ok. Badania ogarnijmy. Mamy tutaj lepszą artylerię. Czołgi, no to jeszcze trzeba poczekać, tak czy tak. Ty, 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 ty. No to mógłbym bardziej w okręty pójść w sumie. Warbondsy mogą pójść, mam P P ki, których, z którymi nie mam co zrobić. Tu nie ma co lecieć. Eee... No dobra. Institute Press Censorship. A co mamy tutaj? Tylko ilość manpowera poboru. Dobra, chodźmy na pięć procent w takim razie. Polacy to wymagający wróg. A więc jakbym ja sterował trzecią Rzeszą, to Jezus Maria. To tak by to wyglądało, nie moglibyśmy Polski zająć. Oblężenie Łodzi. Troszkę X D nawet.
A czy że to oblężenie Łodzi tak dziwnie, dziwnie nawet brzmi oblężenie Łodzi, kuźwa. To oni chcą w tej Łodzi oblegać niby. Jak tam nie ma o co walczyć. Tanu, co? Jak te Chiny? Bo Chiny niby sobie dobrze radzą, ale cały czas nie są chyba takie silne, jak były na początku roz... O Jezu, dobra. Nic nie mówiłem. Poza tym, no miały trzy lata dłużej, więc możliwe, że troszkę tego ogarnęli. A tych minusów w kraju. Dobra, tutaj sobie spokojnie stoimy. A tutaj próbujemy przeprowadzić atak. Ale nie jesteśmy w stanie. W takim razie ja zaproponuję, żebyśmy się wszyscy zatrzymali na razie i zastanowili nad swoim życiem. Albo w sumie atakujmy Toruń, też jest spoko pomysł. Bym na przykład zreorganizował się dywizjami. Oni tutaj się przemieszczają. Dobra, rzućmy się tutaj, bo w końcu gdzieś trzeba się przebić. A oni mają sporo dywizji, to serio, tak w cholerę dużo. Dobra, podrzućmy jeszcze jedną dywizję co najmniej. Jeszcze jedną. One dwie tam idą. Ten Rommel tam się przed Polakami broni. W Radomiu. <laughs> Jezus, co, co, co to za wojna z Polską? Eee, a tu nie mam żadnego time'a? Ograniczenia? Może dlatego źle idzie, bo oni mogą być technologicznie do przodu tak na serio. Co ja nie widziałem, bo się kierowałem przy pomocy dat u góry. Chyba tego <laughs> Extended Vanilla już nie odpalę, ale serię oczywiście wrzucę. Nie na każdej serii musi mi zajebiście wychodzić. Próbujemy przeprowadzić jeszcze jedną ofensywę, ale taką, że próbujemy atakować i koniec. Naval X, ok. Tutaj pomóżmy z tej strony. A befriend Japan, befriend China. Zwiększamy ilość sobie stoczni. Wolnych stoczni. Zwiększmy jeszcze produkcję submarinów. A tutaj atakowanie, atakowanie. Jezu, jak to słabo wygląda, dosłownie. Uder Swings, gain base support dwa procent.
Kurczę, bo w takim punkcie nie mogę się przebić, gdzie Polacy powinni być niszczeni. I czemu czołgi nie pomagają w takim przypadku szturmu, a czy ataku na prowincję, przebicia się? A czemu natomiast piechota jako pierwsza rzuca się od razu na... na ochotnika praktycznie? Zamiast breakthrough czołgami na Blitzkriegu. No cholera, no. Co jest? Nie mogę się wbić. Lwów straciłem. Zdobądźcie to Łódź chociaż. Czwarta międzynarodówka. Dosyłają wsparcie do Łodzi. Bitwa o Łódź tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem, koloryzowane. Bitwa o jakiś kuźwa las w Lublinie. Chciałem bitwa pod Lublinem. Jezu, oni mnie stąd odepchnął. Dokładnie. Bo moim się nie spieszy. Znaczy, to był mój... U, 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 u. To był mój błąd akurat ta prowincja, to muszę przyznać. Chciałem wolne samoloty? Tak. Akurat w powietrzu to chociaż w jednym miejscu dominuje spokojnie. Eee, dorzuć. Tactical bombery. No i nawet kolory się tutaj pojawiły. Czego wcześniej nie miałem podczas walk powietrznych. Dobra, wiecie co? Zróbmy Polaków na taktykę Rosjan. Pozwólmy im się wybić. Proszę nic nie atakować. Proszę stać defensywnie. Nawet jeżeli będzie to kosztem utraty prowincji. Kurt, masz jeszcze tutaj dodatkowe dywizje. Daj sobie tam radę w tej Rumunii. Dosyłam ci jeszcze Klugę. Nie, Boka. Schulz, a w ogóle upgrade generałów. Niech będzie Infantry Expert. Jednak pójdę w ofensywie za defensywnie przeciwko Polakom. A Rundstedt. Ty masz to kopanie się w ogóle. Division Recovery Race. A, tutaj. Infantry Expert. A, bo to się tak nie przełącza. Sorka. Blaskowicz ma Infantry Expert. Chociaż to nie byłoby głupie, żeby dać im ambushera teraz. Tak na serio, ale... No... Wstyd mi to zrobić po prostu przy Polakach.
Poza tym, jak jednak będę bić się w przyszłości z, nie wiem, Wielkobrytanią, Francją, to się przyda, tak? Czy w sumie bardziej z Francją. Trade, a ropa, Irak. Proszę ropę, bo mi się kończy. Potem silosy mi się budują, więc to w sumie jest wytłumaczenie, dlaczego mi się kończy. A w Badenie wybudujmy fabryki wojskowe i Westfalen budujmy fabryki wojskowe. Później ogarniemy tutaj chrzanić naprawy. Ogarniemy radyjka. Polska ma, no nie ma manpowera. Rumunia ma manpower, Litwa ma manpower, Łotwa i Estonia. Polska nie ma manpowera. Ale dorabia sobie, więc spróbujmy go ich zaatakować. No bo oni tego manpowera co stracą, teraz nie odzyskają. Więc może się okazać, że w paru prowincjach, no może się udać, albo przynajmniej rzeczywiście będzie worth it. Chociaż ten Toruń zajmijmy. Z Wisłę się przebijmy. Dobra, to jest tu rzeczywiście więc, o wiele więcej dywizji dorzuciłem. Tanki, wy lećcie do Stanisławowa bronić. Trzymać prowincję. Czy tam nie mam zaopatrzenia? No nie mam w Stanisławowie zaopatrzenia, to nie chcą dosyłać wojska. To w sumie mądrze nawet. Tutaj się ustaw. O Jezus Maria. Eee, tutaj się ustaw w takim razie. I spróbujesz tutaj atakować. Doślij wojsko do Stanisławowa. Ty nie, nie atakujcie. Brońcie tego Stanisławowa. Kurt. Ty masz jakiś pojebany front. A te piętnaście dywizji to one też nie chcę tam dołączyć. Dobra, zrobimy wam nowy front. Kurta dorzucimy tutaj, co prawda. A damy was pod Kuchlera. I wy wejdziecie natomiast tutaj. I zaatakujecie południe. Atak na Łódź. Zaczynamy ponownie. Szturm Łodzi.
Trzy dywizje. Jest! Jestem w Łodzi! Całe cztery cywilki im zabrałem. Potem się już nie podniosą. Oni też pięć procent mają. Pobór. Muszę więcej ropy ściągać. Eee, <laughs> Iran. Federal Republic. Dobra, zobaczmy. Cel narodowy. O Jezu, dawno celu nie brałem. Uboty lecimy, bo kolejne stocznie mi da. Dadzą te... te uboty. Tak, lecimy kolejne. I lecimy kolejny. Mamy trzysta punktów. Emergency Factory. Nie, aż tak to nie jest potrzebne. A, nic na dole nie mam. Dane war propaganda nie mogę zrobić. Brakuje mi bardzo zaopatrzenia piechoty. Ale jestem pod Warszawą, tak na serio. Tutaj też powinien się przebić w końcu. Atakuję Warszawę. Tu mi się udało przebić. Gdańsk cały czas się broni. Ta zasrana poczta polska. A, cyk, cyk. Sobie zupgrade'ujemy ekwipunek. Podczas wojny nie najlepszy pomysł, ale... Czemu by nie? Kurczę, bardzo zapomniałem o tym. Sorry, ja rzeczywiście mi się nieobecny po prostu troszkę. A, górskie. trzydziesty ósmy mamy jeszcze, no to de decryption. Dawaj tą Warszawę, no już czterech prowincji możemy atakować, zaraz piąta będzie, dokładnie. Wy tutaj. Czy macie dostęp do tej prowincji bezpośrednio? Nie. W takim razie. I to ma być szturm, który ich skończy. Zobaczmy, co oni tutaj zrobią. Let's see what they got. O cholercie, dosyłają dywizję. Dezorganizowane, bo zdezorganizowane, ale jednak walczą. Ha, mają więcej strat, w końcu. Ta wojna była bardzo, bardzo warta tego.
Tym razem dojście Hitlera do władzy nie było w, ulane w ten, w fiołkach i tak dalej. Och, dobrze. I wszystko mogę zanektować. To zgadnijcie, co ja jem. Gdańsk jest polski. Rumu- e, Gdańsk jest niemiecki. Rumunia jest niemiecka. Nie robię żadnych papetów, obraziłem się na was. To wszystko zasili niemieckie oddziały. O, widzę, że, są, że ja punkcików nawet na to nie mam. Dobra, troszkę z Rumunii tutaj e, zaczekajmy. No nikt nam nie zabierze, więc spokojnie możemy brać wszystko. Take all states. Take all states. Done. No nie, nie najpiękniejsza to German Reich. I rzeczywiście, no może jakiś Reich komisariaty utworzył. Ale w końcu nie mam problemów z ropą kompletnie. Będę miał rumuńską ropę, z której będę korzystać w cholerę. No i fabryki, które są potrzebne dla mojej armii, szczególnie dla zaopatrzenia piechoty. Ja jeszcze w dyszkę sobie dam tutaj. Albo może tu dyszkę nie, bo widzę, że mam problem ze stalą. Eee, I dam sobie na przykład piątkę sprzęt wsparcia. O, mam problem z motorizami, no to polećmy jeszcze dwa razy. Stal mi się kończy, jako Niemcy. Kurde, bele. A tactical bombery sobie dajmy. Mam wolne stocznie. Więc jeszcze więcej. Eee, konwoje niech będą. Ja sobie muszę stal tradować. Od, nie wiem, od Chińczyków na przykład wezmę trochę stali. Od Hiszpanii, która nie jest w sojuszu z Anglią, to może ich przekonam też, że potrzebuję ich surowców. Dobra, aż tyle w sumie nie potrzebuję. Chromu mi brakuje. Turcja. Poproszę. I see this as absolute win. Dokładnie. Teraz ważne pytanie, co ko- robimy kolejne, bo ja bym chyba sobie zrobił przerwę. W sumie mogłem powiedzieć do zobaczenia w kolejnym odcinku, bo ja nie chciałbym zbytnio przedłużać. To tak, e, myślę, czy nie zrobić wojny na dwa fronty. No chyba, że oni komunistyczni się staną. Wiecie co? Poczekam jeszcze. I co, czy mają, mają disjoint government?
Dokładnie. A poczekam jeszcze sobie tak trzy cztery miesiące. Nie wiem, do marca dajmy na to. Macie, marzec, kwiecień. Zobaczymy, jak, w którą stronę pójdzie Francja. Jeżeli da się ponieść komunizmowi i przejdzie na komunę francuską, to wchłaniamy co chcemy. Czechosłowację, może nawet na Austrię pójdziemy. Ale jak nie, bo pewnie będą wydawać gwarancję niepodległości gnojki a, i mogą te, te państwa do Z S R R dołączyć, no to zaatakujemy po prostu ich. A, zaatakujemy Z S R R. Tutaj Józefa Stalina, na przykład armią Rundstedta, a, którego ustawimy już tutaj na froncie. A na zachodzie zaatakujemy armią Kluge. I to będzie prawdopodobnie w kolejnym odcinku, chyba że coś się zmieni. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa!